Chcesz wyglądać jak Kapitan Ameryka, Iron Man, Batman, Superman czy inny bohater z komiksów? Zapraszam do odwiedzenia linku w opisie, jak również przypiętym komentarzu, który prowadzi do sklepu z ubraniami, gdzie otrzymacie dodatkowe dziesięć procent zniżki do i tak konkurencyjnych cen. Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie dotyczącym Marvela. Mam dla was dzisiaj wielki, ogromniasty news dotyczący Iron Mana. Jak wiecie, a może i nie, jeżeli nie, to właśnie się dowiadujecie, minionej nocy, też zależy kiedy oglądacie ten materiał, miały miejsce rozdania nagrody Saturna. No i wystąpił tam Kevin Feige, takie miał krótkie przemówienie i powiedział coś bardzo, bardzo, bardzo ciekawego. Otóż um, niedługo będzie miał swoją premierę tak zwany Infinity Saga Box Set, czyli wszystkie filmy um, Marvela na D V D i Blu-rayu i zdecydowanie sobie to kupię. Wiecie dlaczego? Ponieważ Kevin Feige powiedział, że mają taki skarbiec, w którym trzymają wszystkie niewykorzystane sceny, alternatywne sceny, zmienione sceny, których jeszcze nikt nigdy nie widział, o których nawet nie wspominali, bo po prostu były tak beznadziejnie głupie, albo tak nieudane, albo tak właśnie świetne, że postanowili po prostu z jakiegoś powodu ich nie używać. Może chcieli je później użyć, może, może nie, cokolwiek. W każdym razie powiedział, że mają mnóstwo scen, których nikt nigdy nie widział i mają zamiar dodać te wszystkie do nowego box setu. No i podzielił się jedną taką alternatywną sceną z Iron Mana z dwa tysiące ósmego roku. Otóż scena po napisach pokazuje Nicka Fury'ego po raz pierwszy w M C U i Ironmana, którzy rozmawiają o inicjatywie Avengers, o tym, żeby Avengers właśnie powstało. No i ta scena początkowo miała być inna. W tej scenie Nick Fury miał powiedzieć o Spider-Manie i X-Menach, o mutantach. I zaraz wszystko opowiem. Także prezydent M C U Kevin Feige miał taki pomysł, takie, takie marzenie można to nazwać, żeby wszyscy Avengersi mieszkali i żyli w tym samym jakby uniwersum, w tym samym świecie co Spider-Man i mutanci. Jak wiecie, no teraz, e, teraz to wiemy, że Spider-Man jest w tym samym, em, uniwersum co Avengersi, ale wcześniej nie. Wcześniej był osobno. No i teraz Fox, em, został wykupiony przez Disneya, także prawa do mutantów już ma, e, Marvel. Także widzicie, wystarczyło <laughs> dziesięć jedenaście lat i wszystko wróciło do normy. Także w tej scenie z dwa tysiące ósmego roku z filmu Iron Man Nick Fury, zanim wspomniał o inicjatywie Avengers, wspomniał coś o radioaktywnych pająkach, które ugryzły jakichś tam losowych ludzi, w tym przypadku no oczywiście Petera Parkera, no bo kogo by innego, no i wspomniał coś o mutantach. Także widzicie, jakie plany miał Kevin Feige. On miał ogromne plany, no ale niestety Właśnie ta scena wylądowała w śmietniku z tego powodu, że Sony miał prawa do e, Spidermana, a Fox miał prawa do mutantów. Dlatego być może nagrali tą scenę z nadzieją, że coś się zmieni, ale niestety musieli to odrzucić. No i teraz właśnie wyjawił tą scenę, no bo tak jak wspomniałem parę chwil temu, Spider-Man był w M C U przez, przez chwileczkę, a właśnie Fox został wykupiony przez Disneya. Także bardzo ciekawe, co jeszcze będzie w tym całym box secie. Od razu wam mówię, że na bank go sobie kupię, jeżeli się tylko pojawi w Wielkiej Brytanii. Coś czuję, że się pojawi, także będzie więcej filmów o alternatywnych scenach um, właśnie w każdym z tych filmów. No i jeszcze tutaj muszę was zaprosić do kolejnego newsa, który już teraz wiem, że też się pojawi w niedzielę, także czekajcie i to powiem wam, że będzie wielki news, jeszcze większy niż ten, także trzymajcie się, do zobaczenia, no i czekajcie, na razie.